Tak. Jedziemy. No patrzcie, drań jeden zablokował trasę. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to kolejny piękny dzień OG Eventu w PCD, czyli na najlepszym polskim serwerze Robloxika. I moi drodzy, kontynuujemy nasz maraton PCD. Powoli zbliża się on do końca, bo prawdopodobnie do końca tygodnia będzie on trwał. Zobaczymy może do którego i wtedy później wracamy do normalnych gier. Zrobię jeszcze takie podsumowanie całego maratonu. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobało i jeszcze do końca maratonu wytrwacie. 100 łapek w górę, pamiętajcie, i lecimy dalej z kolejnym filmem. Mam nadzieję też, że byliście na live. Jeżeli nie, to powinien być udostępniony live z wczoraj prawdopodobnie, czy z przedwczoraj nawet, jak oglądacie ten film. Moi drodzy, niektórzy już zakończyli OG Event w 5 godzin, to tak tylko muszę powiedzieć. My to nagrywamy w sumie w drugi dzień i w 5 godzin <laughs> niektórzy zakończyli event. My jesteśmy aktualnie na misji 24, moi drodzy, i jedziemy zrobić tę misję. Przed chwilą zrobiłem 25 paczek. Wcześniejsze misje właśnie wyglądały w ten sposób. I tutaj bardzo ważna rzecz jest. Oczywiście ja przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na Instagram, Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Na Discordzie jest właśnie duża taka grupa pomocy, jeżeli chodzi o robienie tych misji. I ogólnie jak te misje wyglądają, bo ja zdaję sobie sprawę i to też Amax brał pod uwagę, jak był właśnie na live'ie dzisiaj, że no niektóre misje mogą być, wiecie, wydawać się łatwe dla nas, a trudne dla niektórych graczy i faktycznie tak jest, bo na przykład są misje typu tak. Musimy znaleźć i wysłuchać devów odnośnie jakiejś miejscówki. Wszystkie te misje odnośnie wysłuchania, znalezienia jakiejś rzeczy znajdują się w tych miejscach, które są na misji poprzedzającej, czyli najpierw Malechówko Ulenberg, no to tam jest też to. Później mamy Sławno Paint Shop, to tam jest też to. Później mamy Sęczkowo, to tam też jest to. Później mamy Sławno Warehouse, to tam jest też to. Więc ta jedna misja do drugiej jakby należy. Więc teraz, jak mamy znaleźć Visit the Amazing Camping Location, to zaraz po tym będzie Find and Listen to a Dev Fact. Więc jedna misja za drugą. No i teraz pytanie. Wydawało mi się, że to może być jedna z trudniejszych misji, tak szczerze, ta ze znalezieniem miejsca kempingowego. Do głowy przyszły mi dwie miejscówki, więc obie sprawdzimy. A no tak, tutaj 70 przecież jest do zrobienia i sam już się przygotowuję na misję odnośnie 3 paczek w 5 minut. To może być mocna misja, powiem wam. Jak już sobie tak wstępnie testowałem, to faktycznie w 3 minuty 5 paczek to nie jest taka łatwa rzecz, czy może nie być taka łatwa rzecz.
Ale moi drodzy, z tego, co widziałem, to czeka nas też odcinek jeszcze z serwera publicznego, bo pisaliście, że tam to jest jakiś młyn. Ale jeżeli chodzi o camping location, bo co to powinno mi powiedzieć ogólnie? Szczerze, ciężko powiedzieć, bo to takie enigmatyczne bardzo, ale odpalimy sobie drona i teraz odlatuję dronem. Kojarzy mi się camping location z tym miejscem na samym końcu, bo tutaj chyba na PCD w tym momencie na serwerze, w tym miejscu właśnie jest jakiś camping lub był camping, nie? Z tym mi się kojarzy camping location. Ale to może być też drugie miejsce, do którego zaraz was zabiorę. O, łobuzik właśnie wszedł na serwer. Spoko, z Bartkiem siedzą, to prawda, to prawda. Bartek jest chyba na tej samej misji, co ja teraz. Albo będzie zaraz na tej samej misji, co ja teraz. Drugie miejsce kojarzy mi się z tutaj miejscówką za Ulenbergiem jakby. O, w ogóle mieliście tablicę. O, a tu mamy Bartka jeżdżącego. Kojarzy mi się trochę gdzieś z tą okolicą. Jakoby tutaj mogło być takie miejsce kempingowe. I co my tutaj mamy? Tak, jest, moi drodzy. Mamy w tym miejscu Amazing Camping czy Camping Location. Także dosłownie ja sobie podjadę aż do miniaturki to zrobię, bo to pytanie odnośnie tej miejscówki to mam wrażenie, że pada co chwilę. Dzisiaj na live to co chwilę padało chyba to pytanie. A gdzie jest to miejsce? Gdzie jest to miejsce? Hogaty, gdzie jest to miejsce? No to będziecie mieli na miniaturkę od razu. To miejsce jest tutaj i tu musimy wysłuchać devów. Amazing Camping Location is a fictional spot added as a replacement for the missing buildings here. Czyli dodali jako wypełnienie za brakujących tych budynków, które tu są. W prawdziwym życiu to jest część wioski Malechówko. Ale nigdy nie była taka tutaj zrobiona, dlatego że oni chcieli zrobić najpierw Sławno, nie? I Malechówko zostało zapomniane i zostawione w tym stanie, więc. A dlaczego akurat nie camping location? No właśnie. At the game's release there were several AI vehicle driving around the map, czyli jeździły sobie na start serwera samochody AI. I jeden z nich to był samochód z przyczepą kempingową. Ok, i nie wiedząc, gdzie on ma zawrócić, stwierdzili, że użyją tej pustej przestrzeni i zrobią mu miejsce, do którego ma dotrzeć po prostu chyba w tym miejscu. The same goes for the fuel tank closer to Karwice. It was built with the exact same purpose, czyli po to, żeby sobie zawracały jakieś samochody. To provide a turnaround point for the. Okej. No okej, to ma sens faktycznie, żeby sobie jeździły w sensem te AI. Później zostało to usunięte, zostało to, Boże, zamienione na inne.
No ale nie ma ten spot teraz żadnego miejsca, w sensie żadnego użytku. Jezu, nie zdążę tego przeczytać szybko. Jeszcze na bieżąco to tłumaczyć to jeszcze gorzej. And if anyone is wondering about that piece of construct in the background, it covers up a patch of grass sticking out. Okej, czyli po prostu przykrywa wystające kawałki trawy, tak? Także, a to ciekawe, czy można to zobaczyć, czekajcie. Będzie to widoczne jakoś? Jakieś takie wystające kawałki trawy tutaj może? Niekoniecznie. A, bo tutaj to jest tak, to idzie tak do góry jakby, w ten sposób. Może faktycznie coś tu wystawało. I to jakoś mogli przykryć. Dobra, mamy misję zrobioną. Teraz kolejna misja, ja PD, to jest 30 km, moi drodzy. To misja na 30 km, wydaje mi się, że to będzie misja, gdzie po prostu będziemy musieli dosłownie jeździć, nie? I nic innego robić tutaj nie będziemy za bardzo. Jeżeli chodzi o pieniądze, to ja cały czas dostaję mandaty i cały czas, jeżeli chodzi o te mandaty, to no się niwelują z tym, co zarabiam. Bo tu dzisiaj mi ludzie pisali na przykład, żeby w ogóle ej, Hogaty, ale czemu nie zwolnisz, żeby nie dostać tych mandatów? No chłopie, no po co mi chłopie jeden, drugi, trzeci? Po co ja mam zwalniać, jak ja jeżdżę szybką maszyną i robię szybką misję, tak o. Ja jestem prędkością w tym momencie. I cyk. I co to jest za różnica? O! W sumie mógłbym sprawdzić jeszcze nowe techniki na ominięcie tego, na ominięcie mandatu, bo chciałbym takiego szorcika na kanał thehogaty nagrać i się zastanawiam, jakie są jeszcze metody, oprócz tej, którą wam ostatnio pokazałem. Myślę, że przejazd tutaj bokiem to też będzie jakaś metoda. Ta metoda działa nawet teraz, żebyśmy przejechali bokiem, ale ciekawi mnie przede wszystkim jeszcze jedna metoda. O kurczę, ty. To tutaj teraz nie przejedziemy bokiem? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Jeden z drugim, z trzecim, widzu. Tędy przejedziemy. A tu jest Jak on to przejechał, a ja nie... Ej, o co chodzi? Patrzcie na to. Raz to działa, raz to nie działa. O co chodzi? Dobra. Wydaje mi się, że łobuzik jest dosłownie na tej samej misji, co ja. I zaraz Bartek będzie na tej samej misji. Czemu mi to nie zadziałało? Możemy przejechać tędy? Możemy, okej. Nie dostaliśmy mandatu z fotoradaru. Ale ja bym chciał bardzo jedną ważną rzecz zobaczyć, czyli czy działa wyskakiwanie jako brak mandatu z fotoradaru? No, zdecydowanie działa to. Aż za dobrze, aż nam wypadł samochód. No, ale jeszcze chciałbym to zobaczyć, bo też pisaliście o tym, że istnieje metoda na zrobienie tych misji i ogólnie jeżdżenie ciężarówką, bo ciężarówką też naprawdę dobrze się jeździ, szczególnie tą pustą. Więc sprawdźmy to sobie.
Podjedźmy tędy. Czy nam się będą w ogóle kilometry nabijać? To jest dobre pytanie. 3 kilometry mamy w tym momencie. Spróbujmy kolejny kilometr nabić. Aczkolwiek wiecie, to się opłaca dla ludzi, którzy mają już ciężarówkę dobrą, a nie mają na przykład dobrych samochodów drogich. Oho, ale chłop poleciał. Jak jedziesz, dęciaku ty? Jak oni jeżdżą, widzowie, nie? Masakra ten łobuzik i Elbartek. Dobra, a na ciężarówce możemy dostać mandat? Tak, normalnie mandat dostajemy. No i ciężaróweczką 200 na godzinę, powiem wam, też bardzo przyjemnie się tutaj pędzi. Ciężarówka wcale nie jest taka zła, jakby ktoś mnie pytał. Tutaj też ludzie pisali, że właśnie wykonanie tego challenge'u, jeżeli chodzi o dostarczenie... O, to w sumie możemy sprawdzić, czy tak można zrobić. To sprawdźmy przy okazji, że dostarczenie tych 3 paczek można zrobić ponoć jako tracker też na ciężarówce. I jak widzicie, na ciężarówce jak jeździmy, też te kilometry nam się zliczają. A, i to jest kolejna misja. Deliver 3 packages within... A 7,5 minuty? Nie, no to 7,5 minuty co zrobimy? A to mówicie, że jest jeszcze misja na... APD, jest misja jeszcze na to, żeby te paczki dostarczyć w 5 minut faktycznie. No to tu już czasu trochę potracimy, tak mi się wydaje. Czekajcie, weźmy paczkę. Ej, faktycznie, możemy paczkę wziąć. Na Bobrowiczki 11, okej. I to całkiem nieźle tę paczkę akurat nie możemy chyba sobie stąd zgarnąć. Jeździć tym się całkiem jeździ też przyjemnie. Jakby komuś się nudziło i chciał robić te kilometry z wydarzenia właśnie niekonwencjonalnym jakimś pojazdem, bo wiecie, wy możecie 30 kilometrów przecież natłuc nawet i na maluchu. No ale czy ktoś z was chciałby to robić na maluchu? No już taka ciężaróweczka, 205, 206 na godzinę. Jak najbardziej jest to w miarę przyjemna forma rozgrywki, jeżeli o to chodzi, przynajmniej jeżeli o mnie chodzi. Dobra, i tędy, Bobrowiczki, o, 11 to ja wiem, gdzie one są. One są tam na końcu. No i jak jedziesz, matole, ty jeden, no! Nawet tutaj na serwerze się trafiają takie matoły, jak jeżdżą. Masakra. Dobra, ale wydaje mi się, że jeden pojazd jest, który ewidentnie może sobie poradzić najlepiej. Także wejdźmy sobie jeszcze raz na Citizena. I myślę, że może to być, moi drodzy, wy się nie spodziewacie pewnie tego pojazdu, ale może to być faktycznie to. Jak nie uważam tego samochodu jako najlepszy pojazd do robienia tych misji, bo jest albo nadsterowny, albo podsterowny, zależnie od sytuacji. Tak, do nabijania kilometrów w sumie, do szybkich nabijania kilometrów może być, jeżeli możecie wyjeżdżać sobie na pole.
To w sumie mogłoby tak być. Także tutaj trzeba, wydaje mi się, do tej misji, którą teraz robimy, no to chyba najlepiej chyba będzie jeździć po prostu w kółko, nie? Tak mi się zdaje, że to może być najlepsza sytuacja. Dobra, moi drodzy, powiem wam tak, żeby pokazać wam jeszcze jedną misję eventową, teraz się zatrzymamy i zaraz ja sobie zrobię tę misję pomiędzy nagraniem i zaraz do was wrócę po prostu. No dobra, moi drodzy, udało się wykonać misję na 30 km. Teraz robimy w takim razie 3 paczki w 7,5 minuty. Także, moi drodzy, żeby nie tracić czasu, 7,5 minuty będziemy mieli, będzie to odliczane z tego miejsca. Sprawdźmy sobie, czy jak wsiądziemy do samochodu, mamy ręczny zaciągnięty. Tak. Trzeba szybko w takim razie zrobić tak. Tak. Jedziemy. No patrzcie, drań jeden zablokował trasę. 7,5 minuty mamy, żeby to zrobić. Dobra, żeby się tu nie wpakować w słup jakiś, to będzie już plus, to będzie plus. 7,5 minuty na spokojnie powinniśmy zrobić. Dzisiaj jak testowałem, to około 5 minut czas był zakręcony. Chociaż tym samochodem nie testowałem ani razu. W sensie chciałem zacząć testować tym pojazdem, ale wtedy pojawił się Bartek i mnie wywalił. Także zdarza się najlepszym możliwość spotkania Bartka na serwerze. Oj, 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 zapominam cały czas, że te słupy, one są niezniszczalne, aczkolwiek może lepiej, żebym się zatrzymał tak na słupie, niż żebym wypadł poza drogę, bo przed chwilą sobie tak jeździłem w kółko, no to wypadałem tutaj co moment i od słupów się odbijałem. Nie, no 7,5 minuty to na spokojnie powinniśmy zrobić, nawet z lekką kraksą, że tak powiem. Dobra, 46... Gdzie jest 41 w ogóle? Tam jest na wzgórzu 40 numer, no to tyle to ja wiem. A gdzie jest numer 41? Gdzieś dalej? Ej, dobra, gdzie jest 41? Ej, niedobra informacja, widzowie, nie wiem, gdzie jest 41. Gdzie jest 41, no? Tu jest domek 40. Tu jest 39, 40. Gdzie jest 41? Ej, bez kitu, nie mam pojęcia. Akuratnie 41 musieli mi dać. Najgorzej.
Co tu jest? Ściana niewidzialna? Jezu, jeszcze ściana niewidzialna! Ale strollowali z tym Sławno 41. Do resetu ta próba. Może się jeszcze uda, może się jeszcze uda. Strasznie dużo czasu tu straciliśmy, zmarnowaliśmy. A, tu jest 41 po prostu. A, nie widziałem tego. Myślałem, że tu jest jakieś 42 faktycznie. Dobra, jedziemy. W 5 minut dwie paczki zrobimy na spokojnie. W 5 minut to jeszcze 3 paczki byśmy zrobili, nie? Co prawda może nie od tego momentu, ale spróbujemy. Mamy po 2,5 minuty na paczkę. Ostatnio mieliśmy po jakieś więcej minut na paczkę. Troszeczkę, więc powinno się udać i tak. Jeżeli chłopaki mnie nie zablokują nigdzie na tamtej drodze, to powinno być okej. Najważniejsze, że ta długa prosta jest przez nas pokonywana dosyć łatwo. Tutaj będzie najtrudniejszy moment to jest tutaj. Żeby przelecieć, nie wypaść z mapy. No nie, ja właśnie wypadam. Ja pidi. Widzowie, to jest nieśmieszny żart jakiś. Nieśmieszny żart. Po prostu naprawdę nieśmieszny żart. To jest... Dobra, tracker szybszy będzie. Mówię wam. W trackerze jeszcze jest nadzieja jakaś. W trackerze nadzieja, ale w 2 minuty to my nie zrobimy dwóch paczek. W 2 minuty to ja tam nie dojadę tam i z powrotem. <laughs> To jest ten problem. Na dwie paczki. Moi drodzy, a jak skasować zadanie? Myślałem, tak szczerze myślałem, że teraz nam się skasuje to zadanie. Ale się nie skasowało i to jest ten problem. Dobra, no to żeśmy polecieli bez kitu. Daliśmy czadu, daliśmy czadu, widzowie. Tak czułem, że właśnie tutaj skracanie tą stroną może nam nie wyjść. Tym samochodem. Ja PD! Znowu. A, bo ja nie mogę odwrócić od razu ciężarówki. No tak, tak. Skracanie nie było warte tego. A i wyszli jeszcze, dziady wyszły, patrzcie. Zaatakowali, wyszli z serwera. No nieźle. A to dziady jedne. Chyba że wiecie, gdzieś blisko by było. To może by się udało, tylko... <laughs> 47 Sławno, czemu jakieś takie numery? Chociaż 47 może być akurat nie blisko. W sensie 47 może być bliżej. Jest taka szansa, że będzie bliżej trochę, to 47.
Istnieje na to pewna szansa. Dobra, byle się nie wywalać nigdzie. Jest jeszcze nadzieja. Chociaż raczej te 2 minuty wolałbym mieć już na tam i z powrotem na przejechanie. Ale czasem, wiecie, ja już słyszałem, że czasem się to buguje i mimo tego, że się ma bardzo mało czasu do ukończenia tej misji, to potrafi ona się zbugować i zaliczą wam misję nawet po przekroczeniu tego czasu, nie? A tutaj patrzcie, na przykład ciężarówka się bardzo ładnie trzyma drogi. To trzeba przyznać. Cały ten challenge można byłoby ciężarówką pewnie zrobić, też byłoby ciekawe. Dobra, 47 jest tutaj, moi drodzy. 47, dobra. I teraz się cofnąć i pojechać tam i z powrotem. Dobra, ten przejazd zrobiliśmy całkiem szybko. Gdybym nie brał samochodu, tylko od razu ta ciężarówka, gdybym nie wracał tym samochodem, tylko od razu jechał ciężarówką, można byłoby to zrobić. Jak najbardziej ciężarówką za 400 tysięcy myślę, że zrobi się tego questa bez problemu. No tak naprawdę ten 7,5 minuty to jest bezproblemowy quest. No chyba że zaczniecie się jak ja wydurniać i wywalać, no to wtedy możecie mieć problem realnie, ale tak to nie powinien być problem większy dla was. Tylko właśnie faktycznie nie oddaję tutaj wjechanie w to miejsce. To miejsce sobie odpuśćcie po prostu. O, tutaj, o, jedźcie sobie normalnie jak człowiek. Wiedźcie sobie, o, później. Czy coś. Ej, byłem bardzo bliski, żeby wypaść w tym miejscu. Bardzo bliski. To było bardzo, bardzo blisko, moi drodzy, żeby wypaść z mapy. Dobra, i teraz tak. Bierzemy sobie misję i Bobrowiczki 9. Bobrowiczki 9, bliżej. 30 sekund, moi drodzy. 30 sekund, no nie ma opcji. Nie ma opcji, że w 30 sekund ja dojadę. Ja na Karwicach będę zaraz za 5 sekund dopiero w Karwicach. A co dopiero za 15 sekund nie będę w Bobrowiczkach. 9. 9 to jest po lewej stronie, gdzie trzeba będzie wjechać pomiędzy budynki jeszcze. To jest też minus. Ej, ale prawie udało mi się ciężarówką to ugrać jeszcze. To jest niesamowite. Może mi zaliczą, może zaliczą, powiem wam. Jeszcze się łudzę, że ten bug działa, no. Że to jest zbugowane i zadziała, nie? Tu po lewej, Bobrowiczki 9. Naprawdę mało zabrakło. Czekajcie, gdzie jest 9? Tu jest 9. Nie tu. Tu jest 9. Ja PD. Dobra, 9. Nie zaliczyło, niestety. Widzowie, nie zaliczyło. Jeżeli się spóźnicie, to nie zaliczy, ale mam nadzieję, że wam się uda to zrobić. No powiem tak, ja na spokojnie, ja to zaraz zrobię ciężarówką. To się da na pewno zrobić ciężarówką. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.